Dzień dobry. Nazywam się Ewa Marcinkowska i z wielką przyjemnością witam na kanale Wici. E, Tradycyjnie te dwie nasze barwy, te dwa kolory, biały i czerwony. E, Proszę Państwa, i ta moja nieustanna prośba o to, aby je nosić, zwłaszcza teraz, w tych dynamicznych czasach. No bo tak, no bo mamy przecież konflikt za wschodnią granicą, który bezpośrednio nas nie dotyczy, a jakże, ale konsekwencje tego my ponosimy i będziemy ponosić, niestety, ale będziemy ponosić. I następne konflikty też już się szykują. Jeden tam daleko na Morzu Południowo-Chińskim, gdzie Waszyngton za wszelką cenę chce dominować w tamtym, w tamtym regionie. I drugi, który już zaczyna się tutaj niedaleko, bo w Europie, a natomiast Serbia i Kosowo odgrzewają swoje stare niesnaski. Powód? No cóż, powód zawsze się znajdzie i z tym po prostu nie ma nigdy żadnego problemu. Ale dobrze, dzisiaj, dzisiaj będzie o Polsce, o tym, dokąd zmierzamy, dokąd zmierzamy my jako naród. I powiem krótko, przez te ostatnie trzydzieści lat marnowaliśmy czas, odwracaliśmy głowę w drugą stronę i udawaliśmy, że wszystko jest w porządku. Patrzyliśmy, wierzyliśmy w te miraże, w te bajki, które nam opowiadali, w te obiecywanki, które nam, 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 nam dawali. I w końcu za taką, a nie inną postawę dzisiaj, za tą nieroztropność, za tą naszą nieroztropność przyszedł nam rachunek do zapłacenia. I wiecie Państwo, o czym mówię, prawda? Nadszedł czas i nadszedł czas, nadszedł zły czas i należy się, należy, dlatego należy się obudzić. Należy otworzyć oczy i zacząć robić to, co do nas należy. Musimy się zmitygować, musimy przeanalizować naszą postawę, musimy, a przede wszystkim musimy się zjednoczyć, wejść, wznieść się ponad podziały i być razem. I przede wszystkim działać razem, tak jak to kiedyś bywało. Popatrzmy, popatrzmy, co się z nami stało przez te ostatnie lata. Bo tak jak mówi José Ortega y Gasset, hiszpański filozof i, i pisarz, ten, kto nie zna historii, będzie skazany na jej powtórzenie. Właśnie. Będzie skazany na jej powtórzenie. I proszę Państwa, mamy rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty. Komunizm pada. Dla wszystkich to jest szok. Wydawało się, że jakimś dziwnym trafem dokonał się cud.
Komunistów jakoś nagle oświeciło. Nastąpił okrągły stół, potem wybory, pierwsze te wolne wybory, prawda? I uwierzyliśmy, uwierzyliśmy, że dostaliśmy wolność w prezencie. I sądziliśmy, że jesteśmy tak wyjątkowi, że bez żadnych kosztów wejdziemy do tego przepięknego, wymarzonego, kolorowego zachodniego świata. Do dziś niektórzy nie zdają sobie sprawy z tego, że to było zaplanowane i właściwie było to właściwie tak, przejście z deszczu pod rynnę. Wielu, wielu nie wie, że w maju tamtego roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego, jeszcze przed wyborami, pani Hanna Suchocka odwiedziła salony Bilderbergów i od tego guru, od tego guru świata dostała wytyczne, co należy dalej z nami robić. I tak ta polskojęzyczna kobieta otworzyła taki długi korowód innych wysoko postawionych, polskojęzycznych, którzy jeździli do Bilderbergów po wytyczne, w jaki sposób nie dopuścić do odbudowy naszej Polski, w jaki sposób po, pokazywać nam suwerenność, ale nigdy jej nam nie dawać, w jaki sposób mówić nam o wolności, jednocześnie nas zniewalając, w jaki sposób budować przed naszymi oczyma świat szklanych domów, które w efekcie zawsze okazało się być folwarkiem zwierzęcym. A w każdym razie przez te trzydzieści lat z okładem przemieniono nas, nasz kraj w mało znaczącego wasala globalizmu, przyjmującego rozkazy bądź tu z Brukseli, bądź tam z Waszyngtonu. I przez te trzydzieści lat podzielono nas, podzielono nasze społeczeństwo na tych z P O i na tych z PiS, którzy co cztery lata szli wybierać mniejsze zło, nie chcąc tak naprawdę, nie chcąc wiedzieć, że za każdym razem wybierali i nieważne, nieważne, wy, wy, że za każdym razem wygrywał mocodawca tych, których wybieraliśmy. Ten sam, któremu podlegali i podlegają jedni i drudzy, tych z PiS i ci z P O.
czy jak się tam nazywają. Zajęci, my zajęci nienawiścią jeden do drugiego, skaczemy sobie do gardła, do gardeł i przy okazji niszczymy wszystko to, co jest nasze, wszystko to, co polskie, wszystko to, co odziedziczyliśmy po naszych przodkach. Dla wielu z nas Polska, matka, ojciec, rodzina nie ma już większego znaczenia. W każdym razie, wyzywając się nawzajem od ruskich onuc, od faszystów i tak dalej, i tak dalej, nazistów i co jeszcze tam dalej, nie zwracamy uwagi na to, że powoli, stopniowo odbierają nam wszystko to, co mieliśmy i to, co jeszcze nam pozostało, łącznie, łącznie z wolnością. A ci tam z góry przypinają sobie nie tu, tylko tu medale za dobrze wykonaną robotę. Bo jakżeby inaczej. Dzięki nim, dzięki tej robocie zostało pokonane kolejne państwo i to bez jednego wystrzału. Naprawdę, naprawdę czapkę z głów dla tych, co nas zniewolili i co to zrobili, co do tego doprowadzili. Prawda jest taka, że jeżeli czegoś nie zrobimy, nie zrobimy w tej chwili, nie zrobimy my sami, będzie tak jak u Wyspiańskiego. Pamiętacie Państwo to, prawda? Miałeś, chamie, złoty róg, miałeś, chamie, czapkę z piór, czapkę wicher niesie, róg huka po lesie, ostał ci się jeno sznur. Właśnie. Abyśmy ino nie ostali z tym sznurem w tych zgrabiałych naszych dłoniach, bo nawet i gwoździa w suficie nie znajdziemy do jego zawieszenia. A wracając do teraźniejszości, mam pytanie. Czy nie jest Państwu przykro, gdy otwieracie jeden czy drugi kanał ten w telewizji, w tej telewizji zawsze mówiącej prawdę i wszędzie musicie patrzeć na tą flagę obcego państwa? Czy kiedykolwiek, właściwie, czy kiedykolwiek z takim, z takim pietyzmem hołbiono tą naszą, właśnie, tą naszą biało-czerwoną? Wystarczy sobie zadać pytanie, prawda? Inaczej, wchodząc na wiele stron internetowych, znowuż widzimy tą samą flagę, flagę obcego państwa. Bankomaty, plakaty, napisy. Wszędzie jesteśmy atakowani tymi dwoma innymi kolorami i tymi tym zagranicznym, zagranicznymi słowami. Nie naszymi, nie naszymi słowami, nie naszym językiem. A mnie mówią, a mnie mówią, proszę Państwa, że ja się ośmieszam, obnosząc się z tymi dwoma kolorami, z tymi, z tym białym kolorem i z tym czerwonym, z tymi naszymi narodowymi. To jest dla niektórych śmieszne. Polski już dawno nie ma. Tylko nam zapomniano o tym powiedzieć. Jeszcze nas łudzą pięknymi słówkami, jeszcze nas łudzą, yy, tak, tymi pięknymi słówkami, obietnicami. A nie ma dlatego jej, że między innymi my, hurmem w dwa tysiące czwartym roku wyraźnie powiedzieliśmy, że wolimy być w tym europejskim kołchozie, że wolimy wymieniać ten moskiewski kołchoz na brukselski kołchoz. A w każdym razie przez te ostatnie trzydzieści lat zapomnieli, zapomnieliśmy, co to honor, co to godność, a teraz widać, robią wymianę naszych barw narodowych i naszego języka. E, też po cichu, tak po cichu, tak podprogowo, e, pod tymi pięknymi hasłami, prawda? I dlatego, proszę Państwa, należy coś robić, należy, należy działać. Jeżeli chcemy utrzymywać naszą, utrzymać naszą tożsamość, tożsamość Polaka, tożsamość polską, musimy teraz, musimy teraz w tej chwili działać. Tym razem nie przyjdzie, proszę Państwa, nic za darmo, tak jak nam przyszło ponad trzydzieści lat temu, bez wysiłku. Czeka nas, proszę Państwa, ciężka praca. Na pewno, to ja Państwu gwarantuję. Czeka nas ciężka praca, ciężka, czeka nas ryzyko, czeka nas wiele wysiłku. Praca, czeka nas praca na wielu płaszczyznach i trzeba, i trzeba ją podjąć. Trzeba podjąć tą pracę, trzeba podjąć ryzyko, a jedną z tych płaszczyzn jest chociażby nasza historia. Proszę Państwa, ponieważ nie możemy, nie możemy budować przyszłości bez przeszłości. A jeżeli historia, no to z kolei jej odkłamywanie. I aby móc ją odkła- odkłamać, to musimy najpierw ją poznać. Poznać ją taką, jaką ona była, jaką ona była w rzeczywistości. I tutaj na takie letnie wieczory proponuję Państwu trzy pozycje, trzy pozycje Dariusza Ratajczaka. Pierwsza z nich to jest właśnie ta, Tematy niebezpieczne. Druga To ta, tematy jeszcze bardziej niebezpieczne, a także trzecia pozycja też pana Ratajczaka, tematy, ta jeszcze nigdzie nie była opublikowana i tematy jeszcze, tematy śmiertelne, śmiertelnie niebezpieczne. Te trzy książki, te trzy książki, tu je Państwu pokazuję, te trzy książki należy poznać. Należy poznać, aby wiedzieć, aby wiedzieć, aby znać naszą historię. Te trzy książki są warte grzechu. I uważam, że każdy z nas, każdy Polak powinien przeczytać, powinien przeczytać te trzy pozycje. Wydawnictwo Freedom podjęło się trudu wydania tych, tych książek i, i link będzie umieszczony pod, właśnie pod tym nagraniem. W tych trzech pozycjach Dariusz Ratajczak przedstawia nam, jak, w jak nowatorski sposób pewne grupy przedstawiają to, co się wydarzyło podczas drugiej wojny światowej i konsekwencje tych innowacji, a także, a także omawia politykę trzeciej Rzeszy, dotyka postaci Adolfa Hitlera, dotyka też tematu masonerii. Także po prostu warto, warto, warto przeczytać. Nie są grube, nie są grube, grube, ale warto, warto po prostu zapoznać się z tymi pozycjami i zachęcam, zachęcam do lektury. Swoją drogą jest też, jest też wspaniały pomysł, te trzy książki to jest wspaniały pomysł na, na prezent, na pre, prezent dla najbliższych, dla kolegi czy koleżanki. W każdym razie jeszcze raz zachęcam wydawnictwo Freedom. I proszę Państwa, jakby na to nie patrzeć, jest najwyższy czas, aby poznać prawdę tamtych dni, skrzętnie ukrywaną, ukrywaną przez wiele dziesięcioleci. Swoją drogą, właściwie to ja nie rozumiem, dlaczego niektórzy tak bardzo od niej uciekają, dlaczego niektórzy pomniejszają swoje zasługi lub je inni powiększają. Dlaczego umniejszają swoją krzywdę jedni, a inni z kolei ją powiększają, tym samym umieszczając się w gronie tych, którzy im kiedyś robili krzywdę. Czy takie postępowanie przynosi więcej ukojenia w bólu? Czy takie postępowanie przynosi więcej chwały? Wątpię, naprawdę wątpię. W każdym razie nadszedł czas, aby spojrzeć prawdzie w oczy, tak jak i z jednej, tak i z drugiej strony. Dopóki tego nie zrobimy, dopóki nie zrobimy rozliczeń, Zawsze przyjdą, zawsze pozostaną animozje. A to jest czynnik prowadzący do, do destrukcji. Także zapraszam, zapraszam te trzy książki, wspaniała lektura na letnie wieczory. Jeszcze mamy jeden miesiąc, sierpień, bardzo ważny miesiąc, prawda? Bardzo ważny miesiąc dla nas, Polaków. Także tak się te trzy książki będą takim naprawdę wspaniałym uzupełnieniem, uzupełnieniem dla nas, dla nas, zwłaszcza Polaków. I tak jak z jednej strony odkrywamy to, co jest zakryte, skrzętnie zakrywane, a z drugiej strony nie ma innego wyjścia, musimy zakryć to, co jest odkryte. I nie tak dawno opublikowałam materiał z Goleniowa z interwencją poselską pana Grzegorza Brauna. Już mówię, o co chodzi. Otóż na budynku Urzędu Miasta Goleniów burmistrz wywiesił flagę Ukrainy. Tak naprawdę to właściwie nikt nic nie ma do samej flagi tamtego państwa, tylko fakt jej zawieszenia w tym miejscu nie podoba się wielu mieszkańcom Goleniowa, ponieważ uważają, że Urząd Miejski jest budynkiem publicznym i nie służy do manifestowania prywatnych sympatii burmistrza. I jakby na to nie patrzeć, mają rację. W tej sprawie były też kierowane pisma, odpowiednie pisma do władz, były robione protesty ym, i wszystko bezskutecznie. W końcu mieszkańcy poprosili posła Grzegorza Brauna o interwencję i tak też się stało. Pan poseł przyjechał, chciał porozmawiać z burmistrzem i w jakiś sposób znormalizować tą dziwną sytuację. Obecnych podczas tej interwencji obecnych było wielu mieszkańców miasta, również przyjechali ludzie ze Szczecina, byli członkowie partii Korona Brauna, jak i również członkowie klubów Konfederacji. Nagrywałam to zajście. Materiał jest opublikowany na tym kanale, gdyby ktoś chciał zapoznać się z tym materiałem. Interwencja poselska skończyła się tak, jak się skończyła. Ktoś może powiedzieć, tą interwencją przecież poseł nic nie wskórał, więc po co to wszystko, po co tyle hałasu, lepiej siedzieć cicho. No tak, Czy tą interwencją poseł Braun coś osiągnął? Może tak, a może nie. W każdym razie pokazał, jak należy postępować, z głową podniesioną do góry, iść po swoje. Pokazał też jedno, że działając razem wiele, wiele możemy osiągnąć. Możemy i tym sposobem, działając razem, możemy przywrócić naszą suwerenność i odzyskać naszą Polskę i także możemy odzyskać utraconą wolność. Gdyby inni posłowie, których przecież w swoim czasie wybieraliśmy na naszych reprezentantów, nie odwracali głowy w drugą stronę od problemów, dzisiejszych problemów, sprawy istotne dla Polski, istotne dla naszego kraju byłyby, byłyby załatwiane tak, jak należy, nie byłoby dzisiaj takiego problemu, jakiego mamy, prawda? W każdym razie tylko pan poseł Braun odpowiedział na, mieszkań-, na prośbę mieszkańców Goleniowa i za to należy mu się wielkie dziękuję. Jednak, jednak o czym nikt nie mówi albo mało się mówi, burmistrz nie zachował się tak jak mężczyzna. Nie stanął twarzą w twarz, tylko wolał się schować. Najprawdopodobniej był zamknięty w gabinecie, ale na pewno był w budynku, ponieważ osobiście oddał flagę, flagę Polski kobietom z tej, z naszej grupy, z tej grupy, która była razem z posłem Braunem, a potem zniknął. I zapewniam, zapewniam również, że nie wychodził z budynku, ponieważ na zewnątrz stała grupa, która, grupa, która nie weszła do budynku, po prostu stali i czekali. Więc gdzie się wówczas podział burmistrz? Oto jest pytanie, prawda? W każdym razie to pokazuje, że pan burmistrz najwidoczniej bał się posła Brauna i wolał uniknąć tego spotkania. Chyba nie ma innego wytłumaczenia. I coś ważnego. Tak naprawdę to ci administratorzy naszego państwa, to oni wszyscy nas się boją. Boją się tej milczącej wielko- większości. Boją się tej milczącej większości, którą my jesteśmy. Wolą chować się, działać po cichu, działać podprogowo, posługiwać się półprawdami, manipulować obrazem, słowem, zdarzeniami, a zwłaszcza krytykować, zwłaszcza krytykować i ośmieszać tych, co, co nie zgadzają się z nimi, tych, co mówią tak, jak jest. Należy, należy włączyć myślenie krytyczne, należy wznieść się ponad podziałami i zacząć budować na nowo więzi społeczne, utracone więzi rodzinne. Wszystko to, co zostało zniszczone, połamane i utracone przez ten system, który wprowadził podprogowo, wprowadził ten swój system hybrydowy, tą swoją hybrydową moralność i zniszczył to wszystko, co mieliśmy. I proszę Państwa, nieważne, nieważne, czy my mamy rację, czy, czy nie mamy tej racji. Należy przeprosić jeden drugiego, spojrzeć na jeden drugiego, na jeden na drugiego spojrzeć łaskawym okiem i zacząć rozmawiać tak, jak to kiedyś bywało. Tak, jak to bywało przed tym kryzysem. System nas podzielił, ale my musimy zostawić te podziały z boku i być razem. Przede wszystkim razem. Razem możemy wiele. Osobno nie możemy nic. A o to właśnie chodzi temu systemowi, abyśmy byli skłóceni, abyśmy byli osobno, ponieważ każdego z nas, jednego po drugim, gdy będziemy osobno, każdego z nas jednego po drugim mogą wyłuskać, bo wiedzą doskonale, że ta reszta będzie stała z boku i będzie przyklaskiwała, albo w najlepszym wypadku odwróci głowę. Przy takiej polityce, przy polityce, przy takiej polityce prowadzonej przez rząd, ten, który jest w tej chwili obecnie u steru, który tak właściwie jest posłusznym wykonawcą dyrektyw pochodzących tam zza oceanu yy, lub tu z Brukseli, Polsce grozi utrata kontroli nad własnym terytorium, terytorium historyczno-etnicznym i stanie się krajem roz, rozbitych tożsamości, krajem ciągłych niepokojów i ciągłych walk wokół linii podziałów etnicznych i kulturowych. Zostaniemy zatomizowa- zatomizowani, zostaniemy podzieleni.
Kraj, gdzie mniejszości będą miały więcej praw niż my tutaj, niż my, którzy, którzy jesteśmy stąd. Zresztą chyba już to widać. Należy oczywiście pomagać, pomagać potrzebującym, ale nie kosztem unicestwienia samego siebie. Jeśli jest to, właściwie jest to ostatni moment, kiedy, e, ostatni moment, aby powstrzymać tą politykę, politykę destrukcji naszego państwa, politykę unicestwienia nas jako narodu. Nadszedł czas, aby ochronić tożsamość naszego kraju, aby jego, ochronić jego spójność i jego bezpieczeństwo. I jeżeli komuś ze słuchających zależy, zależy na naszej ojczyźnie, jeżeli mu zależy na swojej rodzinie, na przyszłości swoich dzieci, na przyszłości przyszłych pokoleń, należy działać. Należy działać w tej chwili. I na koniec, na koniec chciałam powiedzieć coś tak, takiego. E, właśnie w tej chwili, w tej chwili tworzy się unikalny moment na podniesienie głowy i na odzyskanie naszej suwerenności. I jeszcze coś. Są, proszę Państwa, są dwa rodzaje państw. Albo jesteś suwerenem, albo jesteś poddanym, czyli jesteś kolonią. Nie ma niczego pośredniego. Nie jestem specjalistą od geopolityki, ale obserwując, co się dzieje, uważam, że w tej chwili nadarza się unikalny moment odzyskania, jeszcze raz powtarzam, odzyskania tego, co utraciliśmy, odzyskania naszej suwerenności. Nasz jaśnie panu, dlaczego? Ponieważ nasz jaśnie panujący nam hegemon traci w tej chwili siły. Tworzy się nowy system wielobiegunowy. Wykorzystajmy. Wykorzystajmy ten moment, wykorzystajmy narzędzia, które mamy i wykorzystajmy nadarzającą się sytuację. Bądźmy, bądźmy mądrzy jako naród. Bądźmy mądrzy jako Polacy. Proszę, naprawdę proszę. I na koniec jeszcze raz polecam te trzy pozycje. Tematy niebezpieczne, tematy jeszcze bardziej niebezpieczne i Tematy śmiertelnie niebezpieczne. Te trzy książki doktora Dariusza Ratajczaka. Polecam. Polecam, proszę Państwa, dostępne one są w wydawnictwie, księgarni wydawnictwa Freedom, a także link pozostawiam pod nagraniem. Dziękuję uprzejmie za uwagę i zapraszam na nasze kolejne spotkanie z tą biało-czerwoną wstążeczką. Dziękuję.